Żyjemy na wyspie. Na wyspie tej oprócz spokojnego oceanu, ciepłego piasku, znajduje się też dżungla. Dżungla to miejsce, którego się boimy. Żyją tam niebezpieczne gatunki zwierząt, które wywołują w nas strach i nieprzyjaźni dla nas tubylcy. Przeraża nas to. Widzę dzidę lecącą wprost w moją stronę, a za nią krzyki: taka jest dorosłość! Wyspa to metafora życia. Dżungla to właśnie dorosłość i świat dorosłych, o którym często słyszymy, że jest niebezpieczny, niesprawiedliwy. Spotyka nas jakiś ból ze strony dorosłego, drugi dorosły, zazwyczaj rzekomy autorytet, taki jak rodzic czy nauczyciel, odpowie nam: to przecież przygotuje cię do dorosłości. Dzida jest symbolem tych usprawiedliwianych krzywd, na które wraz z jej wyrzuceniem zostaje wydana zgoda. Uskutecznia, uskuteczniona jest również bierna postawa wobec zmiany, strach przed tą zmianą. A te niedociągnięcia czy negatywne modele zachowań zaczynają być dla nas domeną dorosłości. Na szczęście w tym momencie do naszej wyspy przybija samotna łódka wiodąca wprost na mnie odważną i płomienną myśl. Hej, nie zgadzam się, tak nie jest. Nie byłam w stanie jej ugasić, bo przecież już niebawem to my stworzymy dorosłość. Przyszli dorośli to właśnie my. Musimy być świadomi, że mamy ogromny wpływ na to, jakie wzorce zachowań wprowadzimy do naszego życia, a tym bardziej do dorosłej dżungli. Dżungla wcale nie musi być miejscem odpychającym, mrożącym krew w żyłach. Może ona się stać dla nas niezwykle znajoma i przyjazna, dlatego apeluję. Może lepiej byłoby, gdybyśmy zmierza- zmierzając ku dżungli dorosłości, mogli ujrzeć pomocną dłoń, a nie dłoń, która wciągnie nas w jej najciemniejsze zakamarki. Nie wiedząc, że godzina naszej śmierci z dzidą w sercu wyznaczyła nasza własna niewiedza. Dziękuję bardzo.